Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałem wam przedstawić, jak oszukać Snapchata. O co dokładnie chodzi? Jeżeli używacie Snapchata, dobrze wiecie o tym, że umożliwia on korzystanie ze specjalnych filtrów, gdy znajdujemy się w danym miejscu i mamy włączoną lokalizację. Czyli gdy na przykład jesteśmy, no na przykład w Warszawie, mamy specjalne filtry z napisem Warszawa. Dzisiaj chciałem wam przedstawić, jak uzyskać filtry z dowolnego miejsca na świecie dzięki aplikacji Fake Location. Jest to aplikacja, którą tutaj właśnie widzicie, mam ją zainstalowaną. I teraz tak, wchodzimy sobie w tą aplikację i wpisujemy jakieś miasto, na przykład Tokio. On wyszukuje to miejsce na mapie i klikamy Start. Tylko że przy pierwszym użyciu ważne jest to, abyśmy włączyli fałszywą lokalizację na naszym telefonie. Tutaj pojawił się właśnie ten komunikat. Należy wejść w opcję i włączyć tutaj zezwalaj na fikcyjną lokalizację. To musi być włączone, w przeciwnym razie aplikacja nie będzie działała. No i teraz klikamy już Start i jak widzicie Fake Location is enabled, czyli że po prostu ona w tej chwili działa. Wejdźmy sobie zatem w Snapchata i Snapchat sobie teraz pobiera naszą lokalizację. Jeżeli w tej chwili zrobimy ym, jakieś zdjęcie, no jak widzicie, mamy już dwanaście stopni. To jest temperatura w tej chwili w Tokio, no i tutaj mamy jakieś y, filtry właśnie, właśnie o te filtry mi chodziło, y, z danego miasta. Także wszystko fajnie, y, fajnie działa. Teraz możemy sobie wyłączyć Snapchata, zatrzymać tą fałszywą lokalizację i na przykład możemy także ręcznie tutaj sobie ustawić miejsce, gdzie chcemy być. No na przykład sobie tutaj przejdziemy, przejdziemy sobie do, do Paryża. No mniej więcej. No i klikamy Start. Tutaj ta czerwona kropka na mapie wskazuje po prostu miejsce naszego położenia. Wchodzimy w Snapchata. Zazwyczaj trzeba chwilkę odczekać, aby filtry się załadowały i Snapchat po prostu zdążył złapać naszą lokalizację. Jeżeli za szybko go włączymy, czasami filtry od razu nie będą funkcjonować. No i robimy sobie zdjęcie, dziesięć stopni, jak widzicie, już jest zmiana. I mamy filtr z Paryża. No jak widzicie, bardzo ładne jakieś filtry.
No tak samo oczywiście ja tutaj mam jakieś mm, no przykładowe zdjęcia wam robię, tak? No i co mogę w sumie więcej o tej, o tej y, aplikacji powiedzieć? Możecie na przykład, no nie wiem, kogoś strollować i ustawić sobie lokalizację na biegun północny czy tam południowy i no nie wiem, ze zdjęciem swojego spokoju dodać temperaturę minus czterdzieści stopni. No nie wiem, co wam przyjdzie po prostu do głowy, to jest bardziej taka, taka ciekawostka niż, niż przydatna sprawa, ale, ale warto tak czy tak tą aplikację zainstalować. No i myślę, że na dziś to już było na tyle. Dziękuję wam za uwagę. No i zachęcam także do subskrypcji mojego kanału, żebyście na bieżąco dostawali informacje o najnowszych filmach. Także dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.